Już?
No.
Ale
Dobrze podłączyłem przewody.
Bo ja ci powiedziałem. <laughs>
Ale dlaczego...
Jeszcze raz?
No bo wiesz, paliwo jeszcze może dokończenie zestawu tutaj, nie?
Jeszcze raz próbować?
Poczekaj. Jeszcze raz się napiję. Nie, no tu jest, no to coś jest nie tak.
Ale co by było nie tak?
Może się zalewa?
Właśnie, że się zalał. A weź mi pół stanie.
Albo ty.
No dawaj.
Tam coś iskrzy.
Rozrusznik.
Rozrusznik.
Ale czemu tak?
Bo chodzi pewnie razem z tym.
Ta.
Odpal jeszcze raz.
Chuj, przykopło.
Ale się kurwa przekopciło, no.
No już?
No. Tak, rozrusznik chodzi razem z tym.
No.
Popiłuje się otwory i będzie dobrze.
Jak się otworzy?